Polki, Polacy, osoby tutejsze po operacji korekty płci, przerażeni i nieludzko spokojni. Brodacy, podobnie jak wy, z zazdrością patrzyłem na polski rząd trzymający się za ręce i tańczący na Jasnej Górze w rytm piosenki "Abyśmy byli jedno". Ta piękna forma wyjazdu integracyjnego za firmowe pieniądze powinna być powszechna w całej naszej umęczonej ojczyźnie. A przy okazji namawiam, jeśli komuś z was uda się w tańcu złapać członka rządu za rękę, niech jej nie puszcza, aż do wyborów, a po nich niech dzwoni na policję. Korzystając z okazji, chciałbym się zwrócić bezpośrednio do ojca dyrektora Tadeusza Rydzyka. Drogi Tadeuszu, pora zmienić imię na Mieczysław Rydzyk. Rodacy i tajniacy. Pytacie mnie w swoich listach, czy władze naszego kraju są w pełni władz umysłowych. Jedno jest pewne. Gdy odurzy cię pełnia władzy, to ginie zdrowy rozum. Współczujmy więc sobie my, obywatele. Ale nie zapominajcie, ojczyzna myśli, ojczyzna wie. To tyle. Dziękuję za odwagę.